Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałem przyszły te cieplejsze dni.
A dokładnie o dzień wcześniej. Pierwszy dzień wiosny obchodziliśmy bowiem w tym roku nie dwudziestego pierwszego, a dwudziestego marca, dokładnie od szóstej czternaście. Dlaczego? Odpowiedź na to jest prosta. Dzieje się tak raz na cztery lata, kiedy mamy rok przestępny. Tak naprawdę znać o sobie wiosna dała nam już w weekend, kiedy to temperatura sięgnęła dwudziestu stopni. A my w pierwszy dzień wiosny wyruszyliśmy z kamerą na jej poszukiwania. Nad Wisłą cisza i spokój. Na drzewach pojawiają się bazie i zaczyna kiełkować trawa. W Kozienickim Parku coraz więcej spacerujących osób.
Poszedłem do parku. Park w Kozienicach jest przepiękny. Jego rzeźba, w ogóle drzewa. Co spotkałem? No tam poniżej już wychodzą kwiatuszki, zielone listki dźwigają się do góry. Jak będzie ciepło, to za tydzień, może dalej zakwitną niektóre kwiatki, zawilce i tym podobnie.
W przyrodzie z trudem, ale można dostrzec jej pierwsze oznaki. Wśród ptaków panuje wiosenne poruszenie. Wystarczy wyjść na krótki spacer, aby wsłuchać się w ich trele. Spod liści nieśmiało wyłaniają się pierwsze przebiśniegi. Zakwitł też wawrzynek wilczełyko, który pamiętajmy, że jest pod ochroną. Biorąc pod uwagę, że prognoza pogody na najbliższe dni jest bardzo optymistyczna, ma być ciepło i słonecznie, z dnia na dzień na terenie puszczy takich jej śladów będzie coraz więcej. Warto więc korzystać ze sprzyjającej aury. Z czym się pani wiosna kojarzy?
A z kwiatami.
Wiosna mi się kojarzy z przesadzaniem kwiatów, bo akurat doniczki nosimy, niesiemy zimę, ziemię, a wczoraj był dziewiętnasty, to było przesadzanie kwiatków.
Z pięknymi kwiatami, <laughs> kojarzy mi się z uśmiechem, z piękną pogodą mi się kojarzy wiosna.
Z ciepłem, z ptaszkami pięknie śpiewają. <laughs> No.
A co pani robi w pierwsze wiosenne dni? Jak pani spędza ten czas? Wykorzystuje na przykład w weekend taki upał był.
No, jestem na emeryturze, to sobie spaceruję. <laughs>
Dla zdrowia.
Tak, dla zdrowia.
To dziękujemy ślicznie.
No, na rowerze jeżdżę też.
O, super.
No, sobota, niedziela to spędziliśmy na rowerach.
Pamiętajmy też o zmianie czasu w nocy z soboty na niedzielę z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego marca będziemy spać o godzinę krócej. Zegarki przestawiamy z drugiej na trzecią.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.